Roblox. Jakby ze Skyboxu w Noobtrain. Co dajemy bardzo dużo speedu. Tyle może być. Mm. Idziemy na przykład do takiej lampy. O. I uważać na oczy, no bo to bardzo dużo mleka. <clears throat> No i co, z godzinkę poczekać? No ja nie będę to długo czekał. No to zostawcie sobie lajkczko. I dziękuję z- za oglądanie. Pa!